Cześć, cześć, cześć!
Cześć, cześć, cześć! Tu Gabi.
Tu Tosia!
Aneta.
Słuchajcie, dzisiaj nagrywam z dwiema koleżankami, Gabrysią i Anetką. I tu mamy taki kalendarz adwentowy, który miałam po prostu na święta. Tylko tu mi mama powkładała różne takie rzeczy, jakieś tam rzeczy mama mi tu powkładała, bo po tym filmie, który ostatnio nagrałam, było tyle różnych sposobów <laughs> tego, jak mnie lubicie, łapek, komentarzy, ile chciałam, więc jak obiecywałam, będzie coś z otwieraniem. Tutaj jest, no to jest ten sam kalendarz, co miałam wtedy. Tutaj mam nadgryziony, bo mi pies tak nadgryzł troszkę, no wiecie, jak to jest. No to co? Pierwsze nagrywam chyba ja. Nagrywam, otwieram. To gdzie mamy jedynkę, jedynka, jedynka, szukamy jedynki. Tu jest jedynka. Wow, co to jest? Popatrzcie, co to jest? Wow, ale to świeci! Ale ładnie. Super, a to jest chyba jakiś bryloczek?
Tak.
To jest bryloczek, no. To jest bryloczek. Czyli to jest moje. To jeszcze raz wam pokażę. O, zdobycz moja taka. Wojenna. Dobra, teraz otwiera Gabrysia.
Dobra, dwójka jest tu.
Dwójkę.
I tutaj jest cukierek.
Cukierek, dobra. Czyli Gabrysi się nie trafiło nic spektakularnego.
To teraz...
Spektakularny.
Tak, no dobra.
A nie wiem, jak to się mówi.
Teraz
Aneta.
Dobra, to ja ten cukierek dam.
kolejna.
I teraz Anetka trójkę. I co to jest?
Ja mam jakąś karteczkę.
Czekaj, zobaczymy, czy to jest ta karteczka, która miała być dla Anetki, bo jeśli tak... Nie, to jest karteczka moja. To jest taka karteczka
Pan Żółw.
o takim mojej przytulance panu Żółwiu, który został we Włoszech, bo jak wiecie, byłam we Włoszech, no i zrobiłam sobie taką pamiątkową karteczkę. Kraj, Włochy, dom, Fausty, czyli no, takiej pani, co czuje, tęsknię, kocham go, gdzie jest na stole, co bym chciała zobaczyć ją, go, przepraszam, tu się
I kocham go. Co z nim robię? Ściskam.
o, tu jest takie, tu jest takie moje i teraz ja otwieram, tak? Ja otwieram, oj, ja otwieram
Czwórka.
Czwórkę. Gdzie mamy
Czwórka jest po lewej. Tu.
czwórka? O, tu jest czwórka, tam, tara, tam.
Cukierek.
Cukierek! Widać go?
Tak.
Czekajcie. O, super, taka mandarynka. <laughs> Nie wiem, co to jest. Dobra, to cukierek. Jako zdobycz.
Piątka tu masz.
Teraz piątka. O, jest tu.
Tu masz.
I tutaj są takie spinacze.
Bransoletka ze spinaczy. Tylko nie wiem, czy na ciebie będzie pasowała. Dobra.
Teraz ja szóstka.
Tutaj też jest cukierek.
Bonus.
<laughs>
Taki niebieski kokosowy.
Dobrze,
Siódemka.
teraz siódemka, siódemka.
Na środku jest.
Szukamy siódemki. Ja mam zawsze z tymi numerami problem X.
Tutaj jest na środku.
Gdzie?
Koło...
Tu.
Tak.
Czekajcie. Znowu cukierek, ale to jakiś dziwny. Aha, tu jest chyba trochę cukierków więcej.
Tak.
O, popatrzcie się, taki cukierek. Dziwactwa nam się trafiają. Potem to będziemy wszystko próbować, te cukierki, żeby wam zrobić jakby test taki. Dobrze, teraz otwiera Gabrysia, tak?
I teraz numer jaki? Siódemka?
Czekaj, siódemka była tu, ósemka.
Nie, ósemka.
Tam, tara, tam.
Ósemka tu jest tu.
Nie.
No to tutaj też jest cukierek.
Cukierek! Jakiś kolorowy cukierek, pokaż go.
A!
Aj! No taki kolorowy cukierek, no pełno tych cukierków.
To teraz dziewiątka.
Teraz Anetka.
Gdzie jest dziewiątka?
Dziewiątka, jejku, zawsze każdy ma problem z tymi numerkami, co?
Tu. Gucio! Cukierek o smaku jagodowym.
Gucio cukierek, super cukierek. Takie. Nie wiem, dlaczego nam się ciągle te cukierki trafiają, no. Ludzie, mogłyby być coś innego, co? Mam taką propozycję. Dobra.
Teraz dziesiąteczka.
Dziesiąteczka, dziesiąteczka. Panieneczka, dziesiąteczka. Gdzie ta dziesiątka?
Dziesiątka jest u góry na okularach.
O, tu jest dziesiątka. Co to jest? Dobra.
Spinka do włosów.
Czekajcie, tu jest jakaś spinka do włosów.
A tu jest...
Spinka do włosów.
Okej.
<laughs> Takie dwie, czekajcie, pokażę wam to. O, takie dwie spineczki. Także będziemy to wszystko testować.
To teraz jedenastka jest
Dobrze, teraz Gabrysia otwiera 11.
Jedenastka.
tu. Tutaj jest naklejka z jednorożcem.
Z jednorożcem to jest chyba z tej bajki My Little Pony.
My Little Pony, no.
Chyba tak.
Teraz dwunasteczka.
Złe światło, halo, halo, poprosimy lepsze światło. Światło. O, dobra, jest ostrość. No, i to jest takie. Teraz Anetka otwiera jaką dwunastkę?
Dwunastka.
Tam, tara, tam.
Kolejna naklejka czy kartka?
Znowu karteczka.
Co to jest za naklejka?
Kartka.
Naklejka!
Naklejka.
Z Fabiańskim i Grosickim. Naklejki.
Z piłkarzami polskimi. Tu jest naklejka. Jakby co, dziewczyny, ja wam powiem, kiedy będzie wasze.
Tu są te naklejki. O, takie wyglądają, no. Naklejki jak naklejki, że tak powiem. Teraz ja otwieram który numer?
Teraz 13.
13.
Tu masz.
A, to co to jest? Co?
Co to?
Serduszko.
A, to jakieś serduszko chyba do naszywania.
Serduszko.
No mi się taka rzecz przyda, bo szyję dużo.
Tak.
Ja też.
Takie ładne.
Bardzo ogólnie ładne.
No, takie świecące. Tutaj wygląda, jakby to się tak świeciło, co nie? Ale to się nie świeci, tylko wam tak odbija światło, wiecie?
Tak.
No, teraz...
No to teraz 14 jest.
Tam, tara, tam, tam, tara, tam. To jest chyba magnes.
Magnes. Tak.
Pokażę, jaki to jest magnes.
Proszę. Ośmiornicą.
Tu jest ośmiornica, jakiś statek.
I tutaj z tyłu jest napisane, że to ośmiornica, więc no.
No, ale czekajcie, czekajcie jeszcze, bo tu są te nasze zdobycze i tu jest napisane... Co tu jest napisane?
Ośmiornica.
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 Aha, jeszcze po angielsku i po rosyjsku? Nie wiem.
Po rosyjsku i no.
Dobrze.
To teraz Aneta 15.
15.
Oj, przykryłam to, bo tak tam, tara, tam.
Cukierek.
Juice Mix.
Cukierek, jaki to cukierek? Wiśniowy cukierek, no. Tyle tych cukierków.
Dobra, no to teraz 16.
Tam. Co to jest? Jeszcze jeden pakunek musimy otwierać.
O,
Aha. To są jakieś korale? Co to jest?
nie wiem.
A, to są chyba jakieś korale. Czekajcie. Czekajcie. No tak, to są chyba korale. I tu mamy taki do ich woreczek. Ciekawa zdobycz, że tak powiem.
Teraz 17?
17.
16.
Nie, 17.
Nie, 17. To 17 jest tutaj.
Tam, tara, tam.
Guma Mamba.
Guma mamba. Nie wiem, jaki to jest smak, ale spróbujemy potem.
To jest dwusmakowy.
No, tak.
Teraz 18.
18.
Anetka.
Tutaj.
Tam, tara, tam.
Jakaś naklejka.
Też z jednorożcem?
Nie, to jest chyba tatuaż.
Tak.
Tatuaż, taki tatuaż z jednorożcem i tęczą.
O, właśnie.
O, Anetka znalazła. Dobra, teraz ja.
No to teraz 19.
19, tam, tara. Wy pierwsi zobaczcie, tam, tara, tam. Co to jest?
Kartka.
Czekajcie, co to jest za kartka? Aha, to jest rzecz dla Gabi.
Ty sobie zobacz, co to jest. A ja może pokażę widzom, co, bo to się tak odbija się. Odbija, jest źle, złe światło. Kurczę, dlaczego tu takie złe światło? Bo jak...
Tu jest napisany plan lekcji i wszystkie dni.
I tu są dni i tu są dodatkowe lekcje, no. I to jest Gabrysi.
To teraz
Teraz 20.
Teraz Anetka czy Gabrysia?
Ja.
Kto?
Aneta. Nie, ja.
Nie, Gabrysia.
Aha, no tak.
Numer jaki?
Jaki numer?
19.
Nie, tu była 19, 20.
Aha, 20 jest.
Tu.
Dobra.
Tam, tara, tam.
Cukierek.
Jaki cukierek to jest?
O smaku jabłkowym.
Damla.
Jabłkowy cukierek, brawo! Znowu cukierek, 21, Anetka.
21.
Też cukierek.
Lizak. Nie,
Cukierek.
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 A pokaż, jaki to jest cukierek.
Z różyczką.
Z różą taki, no chyba podobny jak ten mandarynkowy, jak ten w kształcie mandarynki.
Pokażę wam już, tylko gdzie on jest. Tu, o.
O, to jest chyba z tej samej firmy? O, może tak.
Tak.
No, dobra, to te cukierki odkładamy. I teraz ja
22, 22, tak.
tam, tam, tara, tam. I co to jest?
Kartka.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? A, ja wiem, co to jest. To jest, popatrzcie się, czekajcie. Ja to dobrze trzymam.
Tabliczka mnożenia.
To jest dla Anetki. Czekajcie, bo tu jest złe światło, jeju. Widzicie, przez 8 te tabliczki. Proszę, tu jest dla ciebie, Anetka.
Mhm.
Czyli to już wasze rzeczy. I teraz otwiera Gabrysia, tak?
Tak, 23, tu.
23. 24 będzie otwierała Anetka, ale masz szczęście. A to żeśmy otwierali?
Cukierek, tak. Pewnie truskawkowy.
24. Otwieram. Ja! A tu jest jakaś kostka i serduszko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, Anetko.
O, magia.
To jest taka kostka. Ona jest w dotyku taka gumowa bardzo.
Pokaż.
O, taka gumowa.
Tak świeci to serduszko.
A to jest co? Taki naszyjnik serduszko. I to serduszko świeci. O, widzicie? Wy to widzicie? Widzicie. I pokażę wam to jeszcze w całej okazałości. Czekajcie, czekajcie. O, super. No, to jest takie serduszko. I czekajcie, czekajcie, ja się tak wam <laughs> zaraz w nim pokażę. Widać?
Tak.
Super! Dobra, to słuchajcie, jeju, ten kalendarz jest tu z tyłu.
Teraz pokażemy wam wszystkie rzeczy.
I teraz, właśnie teraz podsumujemy, że tak powiem, wszystkie rzeczy. I oprócz rzeczy Anetki i Gabrysi, bo no to, no bo to jest takie, czekajcie, ten woreczek był razem z tym. Tabliczkę twoją mnożenia nie.
Aha.
Nie, nie, nie.
I tu są te wszystkie rzeczy. I teraz tak, teraz zrobimy tak. Zrobimy tak. My wam po prostu będziemy po kolei pokazywać. Tu jest taki ten cukierek. Halo, cukierku. Tu jest taki cukierek. I czekajcie, ja zaraz zrobię smak degustacyjny. Degustacja start. Tam, tara, tam. Tam, tara, tam. Jak on będzie smakował? Czekajcie, papierki tu. Tu jest ten cukierek jest. I czekajcie, ja go włożę do buzi. Bardzo dobry. Bardzo dobry, powiem wam. Pyszny ten cukierek. Truskawkowy.
To teraz ja mogę otworzyć ten.
Dobrze, czekaj. O, tutaj jest ten cukierek. I Gabrysia go otworzy i zje. Halo? Tu jest moja ręka. <laughs>
Wygląda tak po otwarciu. Więc spróbuję teraz. Jest bardzo dobry. W sobie ma taki jakby kokos. I no, bardzo dobry jest.
Tu jest taki podobno dobry.
Teraz Anetka coś zobaczy.
I teraz ja otwieram.
I który cukierek?
Może ten? Może ten?
A, tu jest dużo cukierków.
Taki pudrowy chyba.
Nie, tu jest dużo chyba cukierków. I czekajcie.
I spróbujemy.
Otworzymy go. Czekajcie. O, czekajcie, czekajcie, ja wam to pokażę, bo tu jest dużo cukierków. O! Tak bardzo dużo cukierków. I jak ten cukierek?
Przepyszny.
No, tak wygląda. I te przepyszne cukierki. Kładziemy na... Teraz ja. To ja może wezmę, który tu cukierek wziąć? Ten. To jest ten jabłkowy cukierek, taki zwykły.
Jabłkowy.
Jabłkowy. I otworzymy go. Otworzymy go. Czekajcie, tak wygląda, jak się go otworzy. Taki biały. Wcale nie przypomina jabłka, nie wiem. On ma w środku nadzienie. Jeju, ale on jest pyszny, gdybyście to poczuli. A wiecie, jak tu jabłkiem pachnie? O. Tu ma w środku takie nadzieje. Dobrze.
To teraz ja. No to ja może wezmę mambę.
Teraz spróbuję. Mamba jak i mamba, no to dobra.
<laughs> Anetka.
Chyba truskawkowo...
To ja może sobie wybiorę sugusa, taki cukierek.
Truskawka na pewno jest.
Czekajcie, pokażę jeszcze. Taki niebieski tym razem.
Mhm. I zobaczymy, jak on smakuje.
Bo już nie jest sugusa, tylko czerwonego. Tak, ja próbowałam. A jak tam smakuje?
No pyszny, ale nie wiem, jaki smak. <laughs>
Chyba nie wiadomo. Dobrze.
Chyba jagodowy.
Teraz ja sobie wezmę tego. Widzicie tą różyczkę? Piękną. Czekajcie, otworzę ją. Tam, tara, tam. O, tu jest taka różyczka. Piękny, ładny się Dobrze. Dobry, ale to jest taki cukier do ssania.
To ja wezmę to. Taka pszczółka.
Żółta.
Jak się ją otworzy, wygląda taką jakby miód, więc w środku ma taki też nadzień. Dobre.
Dobry, dobra. Teraz Anetka. Zostały ci, ile ci zostało?
Trzy.
3.
No to ja może wezmę to.
To jest
Gucio.
guciu, no, taki cukierek. O, niebieski też. Rezerwuję to! Rezerwuję ten cukierek.
To mi została cytrynka.
Tak wygląda.
O, tak wygląda po odpakowaniu ten cukierek.
Jak?
No bardzo pyszne.
Dobra.
Dobra, bardzo pyszny.
Teraz Tosia.
Teraz ja. I popatrz, to jest ten mój cukierek. On jest chyba wiśniowy jakiś. Czy mnie wzrok nie myli, czy to wiśnia? Chyba wiśnia.
I tak jest.
O, tu tak się, taki jest, jak tabletka trochę na gardło.
Ale on jest dobry. Gdybyście to czuli, jeju, to jest pyszny cukierek.
Dobra. To teraz został ostatni.
Ała.
Cytrynka. Już odpakowuję. I wygląda tak. I smak ma pomarańczy.
No pomarańcza, to pomarańcza.
No.
Dobra, a teraz zostały nam rzeczy.
I walczymy o rzeczy.
Zostały nam rzeczy. Ja to jest moje serduszko ściągnę sobie. I tak, zaprezentujemy po kolei. Ta kostka, ona była w 24 chyba.
4.
I ją się tak fajnie ściska, popatrzcie. To jest taki bryloczek, więc możecie go gdzieś zawiesić. Czyli jak na przykład idziecie na przykład gdzieś z kolegami i chcecie w coś zagrać i do tego jest potrzebna tylko kostka, a wy macie zawsze przy sobie kostkę. Ale super, czekajcie, zobaczymy, co nam wypadnie. Oj, poza ekranem, czekajcie, jeszcze raz. Dwa! Wypadło dwa! Dwa! Ale nas jest tu trzy. Myślałam, że wypadło tyle, ile nas jest. Nas jest trzy, troje. A nie wiem, jak to się odmienia. Na polskim nigdy nie uważałam. Dobra.
Tosia. Dobra, to teraz może ja.
Dobra, teraz ty coś zaprezentuj.
To ja zaprezentuję taki tatuaż jednorożec. Jednorożec jest różowy, ma skrzydła, no i tutaj za nim na drugim planie jest tęcza.
To ja może wybiorę to serduszko. Ono tak świeci. I
No, fajne.
teraz Tosia.
Ja jeszcze chciałam dopowiedzieć trochę do tego tatuaża. Ja wam inny odcinek nagram, jak sobie ten tatuaż zrobię po prostu. Wypróbuję, jaki on jest. To było pokazywane, czekajcie. Ja może wezmę to. To było chyba w jedynce. To było w jedynce, to jest ta rączka świecąca. O, horror. To jest też taki bryloczek. Fajny. O. Czekajcie. Nastraszymy Gabrysię. O! O!
Dobra.
Gabi się nie da przestraszyć. Dobra, ja już tą rączkę zabieram. Teraz Gabrysia, tak?
No dobra. Tutaj takie serduszko do naszycia na coś. Ogólnie ja też dużo szyję. W szkole też szyjemy. No i takie srebrne, fajne, brokatowe.
No i one chyba z tego co czuję po materiale się łatwo da naszyć na coś.
To
Teraz Anetka. Wybieraj, wybieraj.
ja może wybieram te naklejki. Są z piłkarzami Grosickim i kim? I Fabiańskim.
Fabiańskim.
Bardzo lubię piłkarzów i bardzo lubię grać w piłkę nożną.
Wiecie co? Chyba weźmiemy tą naklejkę, spróbujemy gdzieś nakleić, żeby sprawdzić, jaka ona jest. No to co? Czekajcie, czekajcie. Odklejamy, odklejamy, odklejamy. Ja zawsze miałam problem z odklejem. To może kogo? Fabiańskiego?
Tak, może być.
Fabiańskiego. Fabiańskiego weźmiemy i czekajcie. Teraz popatrzcie się, o, Fabiański. No i teraz idziemy na moją komodę, żeby to nakleić. Oj, źle ja to nakleiłam, ratunku. No, ale się dobrze klei.
Trudno. Ale fajne.
Dobrze, a tą naklejkę może zabierzemy. Dobra, teraz
Teraz ja.
Gabrysia.
A nie, ty.
A nie, ja. Aha, bo Anetka przedtem robiła dobrze. Słuchajcie, tego wam nie będę pokazywać.
Bo już pokazałaś.
Bo to jest tym takie moje prywatne, że tak powiem. To jest, bo już wam zrobię tak w skrócie, bo wiem, że czasem może nudzić, jak tak gadamy, gadamy, gadamy. Dobrze, tu jest taki magnes. Chodźcie do lodówki, zobaczymy, czy dobrze się będzie trzymał. O, czekajcie. Chodźmy do lodówki. Chodźmy do lodówki. Ej, ten magnes, gdzie mi zginął magnes? Ojeju, magnes. Dlaczego zawsze mi ucieka gdzieś obraz, jak coś niosę? No, powiedzcie mi ludzie, czy to jest...
Czy ty nie wygłupiasz za dużo?
Co?
Przepraszam, to takie, to mi się ktoś wtrącił do odcinka.
Polska. Czy tobie się nie wykupie za dużo?
Tutaj mi się ktoś wtrącił do odcinka, ale no. O, popatrzcie się, trzyma się? Trzyma się, dobra. Idziemy.
A no, się wygłupia.
To damy tu
I wy tak słuchacie, mamy te.
i z powrotem <laughs> idziemy do odcinka. Ojejku, z powrotem. Oj, co to mi się kamera. I popatrzcie się, tutaj ten woreczek z tym naszyjnikiem tutaj.
Jeszcze zostało kilka rzeczy.
No taki.
I woreczek taki.
Z workiem właśnie. Tu bransoletka z spinaczy biurowych. To są dwie.
Dwie spineczki.
A tutaj naklejka. Naklejkę przetestujemy, więc proszę.
Daj, mogę nakleić.
O, proszę bardzo.
No, dzięki. Mogę ją nakleić tutaj obok Fabiańskiego.
I popatrzmy, jak się prezentuje. Trzyma się, dobra. To w sumie by było na tyle w tym odcinku. Mamy tu pełno papierków po cukierkach. Przepraszam jeszcze raz
Zamieszanie.
za to zamieszanie, ale po prostu wszedł ktoś z mojej rodziny i się nie zorientował nikt chyba, że nagrywam. No to do zobaczenia. Papajki! Zostawiajcie pod tę łapkę w górę i suba. Szybko! Bo wpiszę jedynkę do dziennika mojego widzów. Halo! Papajki!